W dniach od dziesiątego do dwunastego lipca w Sędziszowskim Domu Kultury w ramach akcji Wakacje z Kulturą prowadzone były zajęcia z kreatywności. Przez trzy dni dzieci brały udział w tematycznych warsztatach, które miały na celu pobudzić ich wyobraźnię. Spotkania poprowadził Rafał Dudziński z Kreatywnego Świata Dziecka.
Kreatywne zajęcia to takie, które mają na celu wydobyć z dzieci kreatywność, bo tak naprawdę każdy jest kreatywny, tylko z tej kreatywności nie korzysta. I nasze zajęcia mają na celu pomóc dzieciom wydobyć tą kreatywność. Dlatego każdego dnia przez trzy dni będziemy mieć rozmaite nasze warsztaty tematyczne, na których dzieci będą właśnie rozwijać nie tylko swoje umiejętności, ale tą właśnie wydobywać kreatywność, która w nich drzemie, tylko niekoniecznie zawsze z niej korzystają.
Zajęcia dotyczyły między innymi programowania, robotyki, malarstwa i biologii. W trakcie spotkań dzieci brały również udział w ciekawych grach integracyjnych.
Te zajęcia są bardzo fajne, bo wolno poznawać ciekawe rzeczy i poznać nowych przyjaciół.
Można robić fajne rzeczy, można malować, można układać klocki Lego. Ja lubię układać klocki Lego.
Lubię układać Lego, poznałam nowe koleżanki i lubię malować.
Tego typu warsztaty pokazują, że nauka poprzez zabawę jest bardzo skuteczna, mówi prowadzący warsztaty Rafał Dudziński.
Jest zapotrzebowanie właśnie, żeby odejść od takiego troszeczkę szablonowego nauczania, które jest gdzieś w szkołach, bo dzieci tak naprawdę mają nauczyć się tego, co po prostu tam gdzieś szkoła narzuca. Niekoniecznie zawsze jest tak, żeby te dzieci no, wydobywały z siebie tą kreatywność, a tutaj na takich zajęciach raz, że jest przyjemnie, zabawnie, bo to, to są zajęcia czy z robotyki, z programowania, czy z klockami Lego. Jest to e, przyjemne, e, a po drugie właśnie uczymy to przy tym e, to, żeby dzieci się e, no, czegoś wartościowego nauczyły.
Rozbudzenie u dziecka kreatywności ma bardzo duży wpływ na jego dalszy rozwój. Jest to cecha niezwykle potrzebna w dzisiejszych czasach. Warto wiedzieć, że bogata wyobraźnia nie pojawia się z dnia na dzień. Kreatywność u dzieci rozwija się latami, między innymi właśnie przez wprowadzanie w ich życie ciekawych zajęć i zabaw edukacyjnych.